No powiem, kochani, wczoraj miałam taką sytuację, że tylko 3 jajka było. 3 jajka było, dziewczyny. Nie wstyd wam? Próbujemy coś nowego. Dać kurom karmę dla psa, żeby miały więcej białka. Ty tego nie będziesz jeść, ty tego nie jesz. O, i może polepszy się ta sytuacja. Będę dawać im taki salceson 2 razy w tygodniu. No to po prostu jeszcze tak ja paskudnie nie miałam. No 3 jajka, 3 jajka było na 20, prawie na 30 kur. No to już nie śmiechu warte. Junior, ty nie jesz, bo ty mnie jajka... Junior, ci nie wolno. Ty jajka mnie nie zniesiesz. Masz swoje 2 i to nie dasz. Moje dziewczynki, o tak, proszę. O, dziewczyneczki. Moje dziewczynki kochane, no. Moje. Co, dzióbki? Co? O tak, o tak. Tu z tej strony ktoś. Jemy, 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 kochani. O, wy dwie, ja wiem, widziałam was w gniaździe. A gdzie Green Shell? Gdzie te grinki moje? Oni... O, tu jesteś Green Shell. Trzymaj. Oreo, ty. Też przestała mnie nieść jajka, ta czarna mała, kudlata. Trzymajcie. Aha. Tofi, Tofi, Tofi masz. Tofi tu. Przez czuba nie widzisz. Jeźdźcie, jeźdźcie, moje kochane, jeźdźcie. Puszek, Puszek. Ty jesteś kogutem, Puszek. Dobra. O, Monroe. Monroe przyszła. No i tak, dziewczynki moje tu pojedzą. O tak, moi kochani. A ja nawet jeszcze piżamę nie ściągałam. Mówię, że jestem ostatnia w domu, kto zje śniadanie. Najpierw gospodara musi być zadbana. Koty, pies, dzieci, wszystko. A mamcia na diecie. Jeźdźcie, jeźdźcie, moje kochane, jeźdźcie. Junior! Junior, idź stąd. I tam on tam jest kukurydza, owies, proszę, o tam. Pszenica, pasza, do widzenia. To dla dziewczyn. Puszunia. Puszunia, ty w ogóle wiesz? Idź już tam. Idź. Ziutka, Ziucia. Moja kochana. Ziucia, chodź tu, Ziutka. Marysia, nie ciebie wołam, ty morda. Ziucia moja gdzie? Moja Ziutka tam. Jeszcze, jeszcze, moje kochane, jeszcze. Moje śliczne dziewczynki. O tak, o tak. Dobra.
A ten powiem, że ten salceson z Action bardzo jest dobry w planie tego, że on jest taki zbity, taki twardy. Bo tak jak kupuję na przykład w Lewiatanie albo w Biedronce, to on taki naprawdę taka galareta sama. No a ten taki no zbity, suchy, zobaczcie jaki taki, no, takim coś sobie pojedzą. O, Marysiek, nie wstyd ty. Morda, gęsi nie jedzą mięsa. Marysiek, gęsi nie jedzą mięsa. Marysiek. No pobijcie Boga, Marysiek. Tobie trawę trzeba, a nie mięso. No, no, no. No, nie rób wstydu, nie rób wstydu. Nie, no nie. Tu dla, zobacz. Moi kochani dziewczynki. Moje dziewczyneczki. To jest, dobra, ja wam zaraz tu rozlamię, bo ta młodzież boi się do mnie podejść. W tą stronę rzucę. Aha, tam już kaczki. Всё. A wam zaraz coś pojadę, kupię, kupię, kupię. Zaraz obudzę gospodarza i pojedziemy na jarmark, coś kupimy wam zielonego, dobrego. Bo tu wszystko trawa jest zmarznięta. Tak.